Wady rozwojowe małżowin usznych, stanowiące często bardzo poważny defekt estetyczny, są najczęściej leczone przez chirurgów plastyków. My także podejmujemy się leczenia tych wad rozwojowych u małych dzieci, oczywiście w znieczuleniu ogólnym. Ale dzisiaj chciałbym się podzielić z Państwem ważną informacją. Od kilku miesięcy dysponujemy urządzeniem EarWell, taka brzmi oryginalna nazwa tego rusztowania silikonowego, które pozwala leczyć wiele wad małżowin usznych metodą zachowawczą. Jest tylko jeden bardzo ważny warunek. Ta metoda musi być zastosowana w pierwszych tygodniach życia, gdyż zastosowana później nie przynosi już tak dobrych rezultatów, a u małych dzieci pozwala na uniknięcie zabiegu operacyjnego.